Po okresie spowolnienia w ruchu lotniczym Wrocław Airport cieszy się dużą liczbą atrakcyjnych kierunków.
Już w czerwcu to będzie naprawdę bardzo bogata oferta, a w lipcu będzie to oferta pełna ze wszystkimi kierunkami południowymi, ze wszystkimi nowościami, no i praktycznie ze wszystkimi kierunkami czarterowymi, których też będzie dość, dość duży wybór.
Poza destynacjami typowo turystycznymi do oferty wrocławskiego lotniska dołącza londyńskie Heathrow. Usługi będą realizować prestiżowe linie British Airways.
Some incredibly tough decisions.
Dla Wrocław Airport to sukces.
Saying goodbye to some much-loved friends.
Przypomnę, że w roku dwa tysiące siedemnastym namówiliśmy Swiss Airways do latania z Wrocławia do Zurichu. Rok później, dwa tysiące osiemnasty, Air France, loty na lotnisko Charles de Gaulle w Paryżu. Kolejny rok, dwa tysiące dziewiętnasty, to K L M i loty do, do Amsterdamu. British był planowany na rok dwudziesty, ale pandemia przeszkodziła, no to mamy go w dwudziestym pierwszym.
Zaskoczeniem w nowej ofercie wrocławskiego lotniska może być otwarcie się na rynek chorwacki.
Dzisiaj zarówno Zadar, jak i, jak i Split będą dostępne lotniczo. To jest szereg nowych kierunków, na przykład greckich, gdzie, gdzie, gdzie doszło Korfu. Parę dosłownie dni temu loty na Kos ogłosił, ogłosiły polskie linie lotnicze LOT. Oprócz tego LOT ogłosił nowe połączenie do, do Barcelony na główne lotnisko El Prat. Także, także tych nowych, fajnych kierunków południowych jest, jest naprawdę sporo.
Najbliższe majowe dni to doskonały moment, aby przyodziać okulary przeciwsłoneczne, bo i te słoneczne dni coraz szybciej nadchodzą. Wrocławskie lotnisko ma do zaoferowania na wakacje bardzo ciekawą ofertę. Kierunki przede wszystkim na południe Europy, ale trzeba powiedzieć sobie wprost, podtrzymaniem rozwoju lotniska będzie kierunek do londyńskiego Heathrow.